Kompleks ruski. Jak wiadomo, polskim problemem numer jeden i polskim kompleksem numer jeden jest Rosja. Że może być odwrotnie, dowodzi choćby święto narodowe Rosji, wygrzebane, żeby coś wstawić na miejsce rocznicy rewolucji październikowej, która jak to w Rosji wybuchła w listopadzie. Jednak nie upamiętnia się tego dnia sukcesu nad kawalerami mieczowymi, czy wypowiedzenia służby Mongołom, czy też sukcesu nad Szwedami pod Połtawą. Obchodzona jest rocznica wypędzenia Polaków z Moskwy, gdzie przebywali przez dwa lata na Kremlu. To ciekawe, bo przy okazji trzeba przyznać, że jednak na tym Kremlu byli. Jeśli poskrobać głębiej, chytry Lach to częsty obiekt nienawiści w ludowych skazkach rosyjskich. Wyraźnie zaszedł im on za skórę głębiej niż można by oczekiwać. Nie tylko dlatego, że dwukrotnie zajmował Moskwę, a lista zwycięstw militarnych nad wschodnim sąsiadem od Kłuszyna po Bitwę Warszawską jest naprawdę imponująca. Nie tylko nie lubią nas za to, że mieliśmy swoje hołdy ruskie i carów w niewoli w Warszawie, że zepsuliśmy im taką świetną ideę podporządkowania jak panslawizm, że nie doceniliśmy dobrodziejstw rusyfikacji, skiepściliśmy komunizm, podważyliśmy imperium zła i stawialiśmy się Putinowi. Nic to. Najbardziej nie wybacza się dobrych uczynków. A głównymi z nich jest, jak można przeczytać choćby w pracach Mariusza Świdra, to to, że de facto my, nie kto inny, stworzyliśmy Rosję. Megalomania? Niekoniecznie. Kroniki Nestora twierdzą, że to lechiccy Wiatycze założyli miasto nad Wiaźmą, znane później pod nazwą Moskwy. Coś innego, bliższego, przez dziesięć lat między rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym a dwutysięcznym rosyjskim hymnem państwowym była stara polska pieśń religijna, którą skomponował przez dwustu laty Józef Kozłowski, a przerobił Mikołaj Glinka. W końcu też w siedemnastym wieku, trzeba przyznać, polszczyzna była w Rosji językiem elity, tak jak u nas łacina, a potem francuski. Psalmy Dawida w przekładzie Jana Kochanowskiego śpiewane były po cerkwiach jeszcze w osiemnastym wieku, bo swoich wersji psalmów nie mieli. Później, niestety z wielką stratą, zdecydowano się powszechnie na niemczyznę. Wiadomo, że polskie korzenie miał Polakożerca Teodor Dostojewski, ale żeby miał je również Gogol?
Mikołaj Chochoł Janowski, herbu Jastrzębiec, ponoć bardzo się tego wstydził, ale wyprzeć nie mógł. siedemset lat musiało minąć, by rodzina Korsaków zmieniła się w rimskich Korsakowów. A czy można sobie wyobrazić balet rosyjski bez Niżyńskiego? Muzykę bez Szostakowicza, podbój kosmosu bez Ciołkowskiego, atomistykę bez Kapicy? A kobiety, caryce? Matką potwora Iwana Groźnego była Helena Glińska. Żona dwóch Dymitrów Samozwańców to Maryna Mniszchówna, a caryca Katarzyna Pierwsza, Marta Skowrońska, była markietanka z Inflant, która od łoża do łoża trafiła aż do carskiego sioła. Polką była kochanka ostatniego cara Mikołaja drugiego, baletnica Matylda Krzesińska. A nawet żona Lenina, Nadieżda Krupska, miała nasze korzenie, choć po urodzie sądząc, nikt by nie przypuszczał. Idźmy dalej. Ponoć wedle słów Stalina jego następca Nikita Chruszczow był pół Polakiem. A z kolei według tegoż Chruszczowa sam Stalin to bękart generała Przewalskiego, ewentualnie jego konia. Wszyscy też wiedzą, że czerwony kat rewolucji Feliks Dzierżyński był polskim szlachcicem, niedalekim sąsiadem Piłsudskiego. Jednak mało kto zna polskie pochodzenie autora Marszu na Warszawę, Michała Tuchaczewskiego, czy też okrutnego oberprokuratora Andrzeja Wyszyńskiego. Warto też wspomnieć wygra- e, bohatera przegranej bitwy pod Kuszimą, Jerzego Wołkowickiego. No, o Świerczewskim i, i Rokossowskim raczej się nie będę chwalić, bo ci tylko pełnili obowiązki Polaka. Polacy bywali ministrami spraw zagranicznych Rosji, pierwszym Czartoryski, a jednym z ostatnich w Z S S R Andrzej Gromyko. A niezwykła kariera polskich Żydów w Rosji, tak w kulturze i sztuce, jak też w sztuce represji, od Chagalla po Jagodę. Wszyscy w końcu musieli się wywodzić z ziem Rzeczpospolitej, bo przed rozbiorami pobyt Żydów w imperium był zakazany. A ilu Polaków zasłynęło jako odkrywcy, badacze naukowi, profesorowie wszechnauk? Czerski, Czekanowski, Piłsudski czy Nagórski, zdobywca bieguna od góry. Większość łączyła typową karierę łagiernika aż po akademika. To z polskich drukarń pochodziło rosyjskie słowo drukowane przez ponad sto dwadzieścia lat. Polscy inżynierowie budowali mosty kolejowe i tworzyli rosyjską sieć dróg żelaznych. Z polskich fabryk pochodziło dziewięćdziesiąt procent stalowych szyn układanych potem gdzieś tam w syberyjskiej głuszy.
Mnogość polskich nazwisk w dziejach Rosji ciągle pobrzmiewa mi w głowie i rodzi pytanie, czy kiedyś, kiedy z łbów naszych sąsiadów wywietrzeje czad wielkomocarstwowy lub wybiją go bracia Ukraińcy albo towarzysze Chińczycy, może uda nam się ułożyć normalne stosunki. Choćby na wspomnieniu wspólnych przodków. Bo na razie w legendzie o trzech braciach Lechu, Czechu wypada Rusa zastępować Ukraińcem albo Węgrem. Są takie wydarzenia historyczne, które na pierwszy rzut oka wyglądają na żart albo jakąś mistyfikację. A jednak są szczerą prawdą. Taką właśnie prawdą jest sprzedaż bardzo niekorzystna Alaski przez Rosję Ameryce. Mało kto wie, że ta transakcja byłaby niemożliwa, a może zakończyła się innym rezultatem, gdyby nie to, że po obu stronach negocjowali Polacy. Polacy też byli powodem zaistnienia tej transakcji. Po prostu Rosja nie miała jak zapłacić za koszty powstania styczniowego. Transakcja stulecia. Dawno temu Polaków dwóch spotkało się brzaskiem. Mieli proste zadanie – przehandlować Alaskę. Jeden służył carowi, drugi miał kwit z kongresu. Obaj ludzie spokojni, skłonni do interesów. Byli trzeźwi, przytomni, bez uprzedzeń i fobii. Każdy mówił, co myśli, choć nie myślał, co robi. Dziwne, że dla nich obu nie skończyło się tiurmą. Takie skarby Jankesom oddać wręcz za bezdurno. A po latach historyk staje wobec zagadki. Czy z rozpędu nie mogli sprzedać także Kamczatki? Kochani, kochani, z prawdziwą przyjemnością zapraszam na Hejt Park, tą moją ulubioną formę kontaktu z wami. No i mam nadzieję vice versa. Dziś reakcje wasze, opinie i komentarze na temat tekstu o historii szpiegostwa. Mnóstwo waszych cennych opinii, oczywiście historycznych. Wiktor proponuje zmianę starego hasła proletariusze wszystkich stron, łączcie się na kolaboranci wszystkich stron, róbcie to samo. Dorota P. przywołuje zabawny mem z sieci. Brunner mówi do Klossa: wiesz, Hans, że Tusk może jedną swoją decyzją cofnąć naszą kapitulację z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pożyjemy, zobaczymy.
N O tysiąc trzysta osiemdziesiąt albo tylko sto trzydzieści osiem przypomniał znakomity cytat. Normalne państwa mają służby, a w Rosji to służby mają państwo. Zagadka dla wszystkich, kto to powiedział i kiedy, ja nie mogę sobie jakoś przypomnieć. Cytatami sypie też Jerzy. Szpieg na szpiegu i szpiegiem pogania. Zestawia z określeniem, że najlepszych przyjaciół poznajemy w biedzie. Dodam jeszcze, że prawdziwą biedę najlepiej poznaje się u przyjaciół. Grek stosuje określenie drugi najstarszy zawód świata. Ja bym osobiście poprawił na pierwszy i pół. Prostytucja bowiem bywa nieodłącznym elementem tej roboty. Również ta polityczna. Przy okazji Anna przypomina agenta Tomka. Fakt, był ktoś taki świetny agent, znakomity kochanek, pechowy polityk. Gdzie on teraz? Był w Sejmie, był w kryminale, no ale wszystko przed nim. Aha, jeszcze był w biznesie. Magal pisze. Obserwuję ze zgrozą, że piękna rzymska bogini Temida zmieniła się w chińskie trzy małpy. Zakryte oczy, uszy i usta. Straszny atawizm. Ani miecza, ani wagi. A co najważniejsze, powagi. Na zakończenie fraszka Jerzego, lekko przeze mnie poprawiona, co mam nadzieję autor mi wybaczy. Polski lud naiwny, co nie myśli wiele, agentów przyjmuje w zdrowym polskim ciele. Robi to z przekory, nadzieją się racząc, że nie będzie Polską rządził więcej kaczor. To też jeszcze przed nami. Do zobaczenia, do usłyszenia.